czternastego grudnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam serdecznie, zapraszam na Teledzień. Kolejna tura negocjacji pomiędzy związkami zawodowymi działającymi w grupie P G E z zarządem P G E zakończona fiaskiem. Tym samym związkowcy przygotowują się do strajku. Związki zawodowe ogłosiły, że od dzisiaj, czternastego grudnia, rozpoczynają przygotowania do strajku we wszystkich zakładach P G E. To efekt braku porozumienia z zarządem spółki. W tej sytuacji związkowcy wydali komunikat, w którym zwrócili się do załogi o rozpoczęcie przygotowań do akcji strajkowej w całym P G E. Jak zaznaczają związkowcy, tylko w taki sposób możemy ochronić stanowiska pracy i godziwe warunki zatrudnienia w naszej spółce. Komitet strajkowy zaznacza, że poinformuje pracowników o terminie i sposobie prowadzenia strajku. Przypomnijmy, od ubiegłego tygodnia w P G E trwa pogotowie strajkowe. W listopadzie w referendum większość załogi zagłosowała za strajkiem. pięćset złotych podwyżki dla każdego pracownika i zatrudnienie jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku dodatkowych siedmiuset pracowników. To żądania związków zawodowych działających w grupie kapitałowej P G E. Spełnienie tych żądań to, jak wylicza P G E, ponad czterysta pięćdziesiąt milionów złotych rocznie. Co na to spółka? W przesłanym komunikacie czytamy, że żądania związków zawodowych są nierealne i nie biorące pod uwagę obecnej sytuacji społeczno-gospodarczej Polski, związanej z pandemią oraz kondycji finansowej grupy kapitałowej P G E. Priorytetem dla zarządu P G E jest utrzymanie miejsc pracy i poziomu wynagrodzeń dla pracowników grupy. W sytuacji, kiedy z powodu pandemii wiele osób dotyka strata pracy, a niektóre branże walczą z problemami, żądania podwyżek i dodatkowego nieuzasadnionego biznesową koniecznością zatrudniania ludzi jest nieodpowiedzialne i niesolidarne. Grupę P G E czeka nieuchronna transformacja, a rolą związków zawodowych powinno być aktywne w niej uczestnictwo. P G E informuje, że w obecnych warunkach strajk będzie miał charakter nielegalny, co zostało potwierdzone w niezależnych opiniach prawnych, o czym związki zawodowe zostały poinformowane.
Niecodzienną interwencję podjął patrol bełchatowskiej policji, a zdarzenie miało miejsce jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku przed południem w Zelowie. Wtedy przy policyjnym radiowozie zatrzymała się kobieta kierująca Volkswagenem. Podeszła do policjantów i powiedziała, że jedzie z dzieckiem, z którym musi pilnie dostać się do szpitala.
Z jej relacji wynikało, że dwuletni wnuczek tracił przytomność i natychmiast potrzebował pomocy. Na tylnym siedzeniu auta siedziała spanikowana matka, która trzymała maluszka na rękach. Policjanci wiedzieli, że w takiej sytuacji liczy się każda sekunda, dlatego natychmiast zareagowali, przekazali informację oficerowi dyżurnemu bełchatowskiej policji i podjęli decyzję o pilotażu samochodu do szpitala. Po drodze oczywiście skontaktowali się z oddziałem ratunkowym, informując o całej sytuacji, aby chłopca od razu przejęli medyczni specjaliści. Policyjny radiowóz na sygnałach świetlnych i dźwiękowych eskortował samochód z dzieckiem, torując mu drogę do szpitala. Na miejscu dziecko trafiło pod opiekę lekarzy. Życzymy chłopcu szybkiego powrotu do zdrowia, natomiast dziękujemy wszystkim kierowcom, którzy widząc radiowóz na sygnałach umożliwiali bezpieczny przejazd.
Umowa sponsoringowa pomiędzy Polską Grupą Energetyczną a Fundacją Akademia G K S Bełchatów oficjalnie podpisana. P G E w ciągu dwóch lat ma przekazać na fundację milion osiemset tysięcy złotych. Po wielu miesiącach dopracowywania umowy w miniony czwartek w hali widowiskowo-sportowej doszło do jej oficjalnego podpisania. P G E, Polska Grupa Energetyczna, będzie sponsorem głównym Fundacji Akademia G K S Bełchatów.
Cieszę się, że będziemy głównym sponsorem tych ponad trzystu dzieci w dyscyplinach piłki nożnej i dzieci i młodzieży w dyscyplinach w piłce nożnej i w zapasach. My jako Polska Grupa Energetyczna jesteśmy obecni tutaj w Bełchatowie, jak Państwo wiecie, od kilkudziesięciu lat. Zawsze wspieraliśmy działania sportowe i to, i to działanie, które dzisiaj, które dzisiaj podejmujemy, czyli podpisanie umowy z fundacją, jest tego kolejnym dowodem. Jestem o tym przekonany, że fundacja będzie jedną z wizytówek Bełchatowa, ale także będzie takim elementem szeroko rozumianego współdziałania Polskiej Grupy Energetycznej z lokalną społecznością i rzeczywiście skorzystają na tym mieszkańcy Bełchatowa. Tutaj tę pomoc konkretną kierujemy do dzieci i młodzieży, także jestem przekonany o tym, że, że te działania przysporzą się ku temu, aby wzmacniać poczucie takiej symbiozy między Polską Grupą Energetyczną a, a Bełchatowem, a mieszkańcami Bełchatowa, bo ja podkreślam, że jesteśmy związani ze sobą od kilkudziesięciu lat i te związki są, są bardzo silne. Także cieszę się i gratuluję, że po tych kilku miesiącach rozmów doszliśmy do finiszu i dzisiaj podpisaliśmy, podpisujemy tę umowę.
Miasto Bełchatów od zawsze całym sercem wspiera bełchatowski sport. Jeżeli mówimy o szkoleniu bełchatowskiej młodzieży, to również partycypujemy w tymże szkoleniu. Staramy się w miarę możliwości pomagać, wspierać bełchatowską młodzież w rozwijaniu ich talentów i umiejętności sportowych. I deklaruję teraz gorąco, z całego serca, że miasto Bełchatów jak najbardziej dalej tę młodzież wspierać będzie.
Ja z wielkim wzruszeniem oczekiwałam na ten dzisiejszy dzień. Cieszę się, że po wielu miesiącach uzgodnień udało nam się doczekać tego szczególnie ważnego dnia dla tej społeczności lokalnej. Chciałabym tylko przypomnieć, że wpisujemy się jako P G E, łącznie z P G E G I K, w tą kilkudziesięcioletnią tradycję kształtowania właśnie tych postaw sportowych w Bełchatowie, która to, rozpoczę-, która to została rozpoczęta poprzez Górniczy Klub Sportowy, który dał, można powiedzieć, fundament bardzo silny do tego, aby krzewić sport wśród dzieci i młodzieży. Szanowni Państwo, bardzo ważna inicjatywa, która solidaryzuje całą społeczność lokalną, szczególnie w tym trudnym czasie epidemiologicznym, kiedy należy właśnie kształtować tą samodyscyplinę, samodoskonalenie wśród dzieci i młodzieży, po to, aby budować ich, budować ich wartość i siłę, aby tak jak przez ostatnie dziesięciolecia w Bełchatowie były kolejne ważne mecze odgrywane wśród młodzieży, a później także wśród dorosłych.
Umowa została podpisana na najbliższe dwa lata. W tym czasie na konto fundacji zostanie przelane milion osiemset tysięcy złotych. Środki mają zostać zagospodarowane na szkolenie młodych adeptów piłki nożnej i sekcji zapaśniczej.
Dzięki tej umowie jest możliwe kontynuowanie naszej pracy, która rozpoczęła się już wiele lat temu. Dzięki umowie z P G E i wsparciu miasta Bełchatów mamy możliwość kontynuowania pracy sekcji piłkarskiej, jak i zapaśniczej. Wierzymy, że dzięki tak mocnym fundamentom, które w dniu dzisiejszym otrzymujemy, będziemy w stanie zrobić coś więcej niż tylko to, co zamierzyliśmy sobie kilka lat temu. Dzisiejszy dzień jest dla nas bardzo ważny, otwiera nowy etap w historii klubu, w historii nowo powstałej akademii. Wierzymy, że będzie to początek naszej długoletniej współpracy z Polską Grupą Energetyczną. Cieszymy się ogromnie, że po tak długim okresie, który Trwał. Od początku rozmów doszliśmy wspólnie do momentu, w którym dziś możemy cieszyć się z podpisania umowy.
Akademia G K S-u Bełchatów ma szkolić już wkrótce około trzystu pięćdziesięciu młodych sportowców w wieku od piątego do osiemnastego roku życia w dwóch sekcjach. Rozwinięta baza treningowa na terenie miasta Bełchatowa umożliwia trening dwustu pięćdziesięciu dzieci każdego dnia. Zajęcia futbolu i zapasów prowadzone będą docelowo przez trzydziestu wykwalifikowanych trenerów. Nowym elementem funkcjonowania Akademii będą również profesjonalne treningi piłkarskie w mniejszych miejscowościach powiatu bełchatowskiego. Fundacja Akademia G K S Bełchatów utworzy także fundusz stypendialny, na który składać się będą motywacyjne stypendia sportowe dla wyróżniających się zawodników oraz stypendia socjalne dla podopiecznych Akademii z rodzin będących w trudnej sytuacji. P G S Skra Bełchatów bardzo dobrze zaprezentowała się w meczu Ligi Mistrzów z Fenerbahce Stambuł. Bełchatowianie pokonali Turków trzy do zera i zakończyli turniej z dwiema wygranymi. Po spotkaniu szkoleniowiec podkreślał: cieszę się, bo nasza gra wyglądała coraz lepiej. Wiemy też, jak wyglądamy na treningach.
Myślę, że to był nasz plan taki minimum. Cieszę się, że nie straciliśmy punktów z drużynami z Belgii i z Turcji i mamy tych punktów sześć. Patrzymy też, co dzieje się w innych grupach tak naprawdę i, i e, wiemy, że awansują trzy najlepsze drużyny z drugiego miejsca oraz zwycięzcy grup. Natomiast e, cieszę się, że się podnieśliśmy po tym pierwszym dniu, który nie był dla nas udany i nie był dla nas łatwy. I fajnie, cieszyliśmy się grą, graliśmy dobrą siatkówkę. E, spora, spora część zawodników e, dostała też swoje szanse. Odświeżyliśmy troszeczkę Duszana, Nurbiego. E, myślę, że też kilku zawodników potrzebowało wrócić do tego rytmu meczowego, także mogę mówić o samych korzyściach. Naturalnie szkoda, że nie udało się wyrwać setów czy punktów w pierwszym meczu z Zaksą. Natomiast będzie drugi turniej w Bełchatowie i na pewno, na pewno będziemy chcieli po raz kolejny z nimi zawalczyć i wygrać. No w tej chwili chłopaki mają półtorej dnia wolnego po tym ciężkim turnieju, a, a za chwilę wracamy już do rzeczywistości ligowej. Mamy tam co odrabiać, że tak powiem, i co nadrabiać, ale cieszę się, bo nasza gra wygląda naprawdę coraz lepiej. Wiemy, jak wyglądamy na treningach i, i mamy również y, powoli wracającego Taylora, to daje nam też dużo energii, więc myślę, że możemy spokojnie popracować chwilę, a potem znowu zacznie się maraton meczowy i, i każdy mecz, każdy set, każdy, każdy punkt będzie dla nas bardzo ważny.
To był dobry mecz i dobry turniej, powiedział po meczu z Fenerbahce Stambuł Milad Ebadipur, irański przyjmujący P G S Skry. Turniej Ligi Mistrzów Bełchatowianie zakończyli z dwoma zwycięstwami.
The first of all, I will say it was a nice game. It was a Nice tournament, of course. In first day we were a little bit bad luck, but okay, we lost against one of the best team in Poland.
To był dobry mecz i dobry turniej, choć na początku mieliśmy trochę pecha. Powiedzmy sobie szczerze, że przegraliśmy z jedną z najlepszych drużyn w Polsce.
And uh, for sure it, it was a big battle between us and uh, Zaksa first day.
To była wielka wojna. Teraz nie mogę powiedzieć więcej o Lidze Mistrzów, bo przed nami w styczniu jeszcze jeden turniej, tym razem w Bełchatowie.
But uh, from now, I can't tell you anything because also we have one more tournament in Bełchatów, I think in January or February or something like that.
Wtedy zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Na pewno dostaniemy teraz kilka dni wolnego od trenera, jeden lub dwa, dokładnie jeszcze nie wiem.
But I think it's nice to recover our bodies, you know. It's important after this uh, important tournament and tough tournament.
To ważne, żeby zregenerować nasze ciała po tym bardzo trudnym turnieju.
I think it's really important to have a free times to recovery.
W styczniu ponownie zagramy w Lidze Mistrzów. Drugi turniej będzie ważny. Ja chcę mieć medal Ligi Mistrzów.
I think it, it's not only about me, it's important for everyone, you know. But I would to, I would to have a medal in Champions League.
To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.